Okradli nas. Ukradli nam silnik zaburtowy do pontonu, ukradli nam pompę zanurzeniową, która chroniła nas zimą przed zamarzaniem i sami nie wiemy, co jeszcze nam ukradli. Sam silnik to trzy i pół tysiąca straty. Odkryliśmy to dopiero dzisiaj rano i szybko zgłosiliśmy na policję. Co tu się stało?
Chodź zobaczysz. Włamali się do garażu.
Eee, co nam ukradli?
Silnik, przede wszystkim silnik, pompę, taką do wody i resztę muszę wszystko szukać, co zabrali, czego nie zabrali. Coś mały musiał być.
Bezprawny.
Nie dotykaj tu jeszcze. Odcisków palców nie znaleźli, tylko jakieś tam inne.
Silnik niestety nie był charakterystyczny, to klasyczna Honda dwa i trzy konia chłodzona powietrzem, ale miała dodatkowo taką piękną osłonę przeciw słońcu i była podrapana z jednej strony. Może to coś komuś podpowie, może ktoś coś zobaczy. My zabezpieczamy co się da i wracamy do pracy. Na szczęście zostały nam <laughs> fajne wspomnienia związane z tym silnikiem.
Proszę moją żonę.
A tym, co nam to ukradli, nie życzymy miłego dnia.